Jestem Eki w dzisiejszym odcinku na moim kanale wraz z ekipą yy, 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 królika z kajdanek uwalniamy. Ej, kolejny policjant, no! Chodź tu, królik, szybko!
Teraz F K.
Tak, teraz mnie. Yy, jest się ze mną oczywiście Królik, Robek i Mati tam na dole, który nie wie, gdzie jest muzeum, ani nie wiem, gdzie jest, ale już tu wchodzi, nie?
Nieogarnięty Mati.
Więc...
W ogóle nie wie, gdzie jest.
Więc jesteśmy tutaj w trójkę, w czwórkę, przepraszam.
Czy...
Ym, a to nie jest Mati chyba. Mati gdzieś umarł. Mati nie żyje.
Yy.
Ej, nie!
No brawo, Robek, ale i tak wiedzieli, że my tu jesteśmy. Więc, więc tak, wbij do Robka na kanał, zostaw mu suba, mi też zostaw suba, zostaw mu łapkę pod filmem z Phasmofobii.
W sumie.
I no.
A ja mogę też zasponsorować kanał, który, którym się tożsam, ale mam bardzo kanał mojego kolegi.
Mi też. Nie masz kanału. Nie, nie możesz.
Jak to wyśmieć?
Aha.
<laughs>
Ale on robi dobry content z Minecrafta.
Nie, jak ty byś nagrywał i nie Minecrafta, to może byś mógł. Znaczy, twój kanał. Kto umarł? Mati? Oczywiście, że tak, idiota.
Yy, trzech policjantów jest.
No, Mati umarł.
Jest.
Mati nie żyje.
O! On pir... respie auto i się prowadzi. Respie auto.
Dobra, yy, to słuchajcie, raz, dwa, już. Lecimy oddać hajs. I teraz yy, A T V jest naszym celem, czyli taki, nie wiem czy wiecie co to jest, ale to jest taki quad, no właśnie.
Ładny.
Zapomniałem słowa.
Zaraz, zaraz.
Chciałem powiedzieć skuter, nie wiem czemu.
Kuter.
To dwóch.
Scooter Brothers. Nie przeskoczyłem. Um, <laughs> ja akurat Robka nie było ze mną. Um, więc no. Um, Mati nie, nie odnajduje się w ogóle w życiu. Um,
Ja ci kanał dam, jak cię znajdę.
Mati, nie, po prostu Mati, Mati jeszcze, o jego, on ma takie opóźnienie, że on, kiedy my byliśmy już w muzeum, on dopiero, on, on dopiero usłyszał, że my jesteśmy w kasynie.
Mati jeszcze nie myśli. O siema.
On dopiero teraz usłyszał, że jesteśmy w muzeum, on już w muzeum jest.
Tak. Znaczy teraz jest gdzieś tam w, zginął, nie?
No to teraz, wiesz, teraz to już wszędzie jest.
Chwila, są dwa wyjazdy? O kurde, są dwa wyjazdy, nie wiedziałem.
Trzy.
Trzy? A, znaczy trzy, no. Wow, że nawet z tej strony jest wyjazd. Oho. Dobra, Robek, jedź!
Yy, czekaj, napiszę.
Robek, jedź na pociąg.
Kasyno jest, kasyno jest, kasyno robię, na kasyno jest.
Nie dobiegnę.
Ty biegniesz?
No przecież on mobilnego garażu nie ma.
A to Robek, to już jedź może i my zlutujemy dwie rzeczy, dopiero dobiegniemy znowu.
No właśnie, Robek. On się wyciszył.
Pomocy!
Nie zrespisz tutaj.
Ile tych tu?
Aha, jednak. Dobra, jedziesz.
Ty prowadź.
Boże. A.
Czuję się jak... Czuję się jak eskortem, kurde!
Od razu szybciej.
Ciebie gonią.
To masz problem, no słuchaj. To nie jest mój problem, że cię policja goni.
Na muzeum jest raz, dwa, trzy, cztery osoby są.
Ty oni tam weszli już. Znaczy jeden.
Nie!
Jedna osoba wyszła na razie. O!
Broni nie masz!
A ja broni nie mam. Ja też nie mam.
Siadaj szybko, siadaj, siadaj, siadaj.
Ewek, czekaj.
Dobra, na, nie, nie jedziemy na kasyno.
Chłopaki! Chłopaki!
Ej, akcja odpala.
Widzę was!
Widzi nas. On nas widzi, słyszysz?
Słyszę, ale go tu nie ma.
Ja was widzę z kilometra!
Ewek, daj mi prowadzić chwilę. Ewek, stój. Stój, Ewek.
On jest głupi.
Ewek, stój. Ewek. Daj mi chwilę prowadzić. Dopiero jak jedziesz.
Gdzie ty jedziesz?
Na kasyno.
Po co?
Nie no, nie no, jedziemy dalej niż na kasyno.
Zostaw mnie, zostaw mnie!
Nie.
Nie no, ja cię znajdę po parafii!
Nie no.
Aby zdech!
Sorry za Matiego, ale powinienem to powiedzieć w poprzednim odcinku. Sorry za Matiego, ale upośledzony jest.
On jeszcze nie wypił z lat siedmiu.
Tak, nadzieję.
On, on, on ma mentalnie <laughs> pięć lat.
Ty dziadu, ja cię po parafii pogonię, jak cię utopię, to się nauczysz kultury osobistej, dziadku, dziadu.
I tak samo, nie wiem, zatrzymał się w latach, nie wiem, chyba tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątych.
Ja słucham muzyki z lat dziewięćdziesiątych, bardzo piękny utwór.
No właśnie. Więc sorry za niego. Nie, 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 wi- a ja nie mam jetpacka, chłopie.
Dobra, możemy jechać.
To były czasy.
Ja nie będę, ty mnie nie stać.
Muzyka była w porządku. Wszystko było lepsze w tamtych czasach niż teraz, kurde.
Jakie lepsze.
Ja nie wiem, jakby nie był taki zje...
Jaki? Znaczy co?
Zjeba...
Co nie było to, co było tak?
Mati Osło dwa tysiące dwudziesty drugi.
Nie, on, on ma teraz tak naprawdę czterdzieści lat. Ponad czterdzieści i teraz prawi nam swoje niemądrości.
Ja mówię wam, że kiedyś to wszystko było lepsze. Kiedyś.
Ta, w szczególności, że t- wtedy cię nie było, bo się urodziłeś w dwa tysiące dwunastym.
Poczekaj.
Na komunizmie wszystko było lepsze, pięknych rzeczy w sklepach było.
Ej, ej, kró- królik, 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 on nawet tego nie dementuje. On nawet tego nie, on, on nawet tego nie dementuje, że w dwa tysiące dwunastym się urodził.
Wszystko to.
Ja uciekam, ja uciekam.
Dobra, to jedziemy na muzeum, królik.
A może bronię?
Nie, nie, nie są potrzebne. Na muzeum pojedziemy.
Znaczy widzimy na chłopaki, widzimy się na...
Nie?
Ale ty nie wiesz, gdzie jest muzeum, człowieku.
Chłopaki na... Wiem gdzie, właśnie tam lecę.
Gdzie? Ty nawet helikoptera nie masz, człowieku.
Ja jestem podstawowy.
O, siema, królik.
On jetpack. O, przeleciał, pa. On czysty poszedł.
Serio, serio przyleciał?
No, coś tam leciał.
Co jest? On umie ukraść helikopter.
A nie wiem, czy to... Nie, to jest Eagle. Ale to nie on, czy to on? Nie, to?
No nie wiem. Nie wiem, może to jakiś idiota, który się to... A nie, to on.
No co ty nie powiesz?
Mati, ty tam może nie idź lepiej.
Ja dam radę! Yeah!
Dobra, z... dobra, królik, zobaczmy, jak on to ułoży.
Trzy, dwa, jeden.
Ty się spóźniłeś. Królik, prowadź. Dasz sobie radę, Mati.
No nie, nie zostawiaj tam mnie teraz!
Sorry, mamy auto na dwie osoby.
Spokojnie, zanim my dojedziemy, to ty zdążysz wyjechać z muzeum.
To ty zdążysz dojechać do tej palmy.
O, mam podwózkę.
No.
Chłopy, chłopy tu są jednak miłe. Randomy, a nie co wy.
O, policjant.
<laughs> Właśnie miałem się pytać, mia miałem się ten...
To nie on go podwiózł.
A, makowca je codziennie z tym. Makowca codziennie z, polic- z, komisarz, z komisarzem je Mati.
Serwis z kierowcami.
I pije herbatkę.
Serwis z kierowcami.
<laughs> Gliniarze. Serial Gliniarze. O, no, Robek nadal tu. Policja. Spadaj stąd, królik, spadaj. O, Robek powrócił!
On przyszedł tylko, żeby się postrzelać.
Haha. I znowu pójść ze dwóch. Standardowy.
Bierz auto, strzelamy do policji.
Shotgun.
Ja se, ja se kupię motorka. Będę śmigał.
Dobra, ja już jestem. Patrz, jak wyciągnąłem rękę.
Spoko, ale nikt nie pytał. Znaczy nie do ciebie, Robek.
Spoko.
Ja daba robię.
Spoko, Robek, wsiadaj.
Spoko, dobra.
Wsiadaj, Robek, wsiadaj.
A ja daba robię.
No, ale wsiadaj, Robek. Trzyosobowe auto mamy. W
No,
A nie
zajebistych kolorach.
pomocy!
czterech?
Chłopie, nie zostawiaj mnie!
Policjant tam jest.
Okej, dobra, dajcie mi go.
Przebił nam opony. Ej, ale wiesz, Robek, że możesz strzelać z samochodu?
No, ale wolę nie siedzę w samochodzie, bo w
Dawaj go.
Nie chcesz drive-by'a robić?
samochodzie się gorzej strzela.
Z nami jest.
Nie chcesz drive-by'a.
Chłopaki!
Ej, weźmy, podjedźmy pod ten.
Ty to, to był Mati!
Pod bronię.
Dobra.
Bo akacza potrzebuję.
A tu masz policję. Jak ucieka?
Oju, próbowałeś mnie kiedyś złapać.
Yy, masz, strzelaj, królik, strzelaj, królik, strzelaj.
Teraz ja złapię cię.
Zostaw mnie, zboczeńcu, co ja ci w życiu złego zrobiłem?
Dawaj.
On się na umysł robi Ewek jak na razie.
Ja mam wezmę twoje auto, jak pozwolisz.
Co zrobił?
Dobra, nie.
A ty...
Dostał dwadzieścia.
Ja chyba lecę.
Weźcie po nogach. On nie żyje.
Leży. Ta, leży.
Leży, leży.
Broń, wsiadaj.
Czemu Lambo tyle? A to nie Lambo.
Ty!
Abracadabra.
Bugatti! Co jest?
Weźcie pod te bronie, podjedźcie.
Ej, chłop się zrage'ował. Mati się zrage'ował. Królik, jesteś przekonujący, pisz.
Dobra.
Szybko po bronie idę.
Policja tam do was przyszła. Korto. Robek, wsiadaj.
No oni chodzą płynie po twarzy.
E, ale nie wiem, no kurde. Tych dwóch są, nie wiem, kretynami czy co? Nie, nie chcę cenzurować mi się. Nic nie powiem inaczej. Kurde, no oboje wychodzą w trakcie nagrania. Niepoważni są.
To może...
Idioci.
Kaktus.
Kaktus. Odpowiedź kaktus, nie?
Dawajcie ten pociąg.
<laughs> Hej. O, dzięki!
Idealnie wleciałem.
Dzięki, Robek.
Ej, ja do tego pociągu tak idealnie wleciałem.
To ja ty mnie podrzuciłeś, nie?
A nagrałeś, tak wleciałem?
Chyba tak.
Nagrałeś to?
Trzeba wiedzieć.
Przeczytałem, co na... Przeczytałem, co napisałeś, królik.
Ej, jest...
<laughs>
Ej, ale dalej mi się przypomina, jak, jak ja tu przez ścianę kiedyś przeleciałem.
Nie kiedyś, tylko to było wczoraj.
Masz rację.
Na... Co jest?
Policjant!
To jest. Strzelam się z nim.
Nie zakup.
Nie mogę się, bo za bardzo się telepie.
Jestem w...
Nie mogłem ci odkuć, bo byłeś raz z przodu, raz z tyłu, raz byłeś po mojej lewej.
Wiem, a ja byłem w Os... Nie jestem teraz w Azkabanie, nie? Jest X D.
Jadę do Azkabanu.
Dobra, zabiłem tego gnoja.
Jadę do
Robek, poczekaj tam, zaraz przyjadę.
Dobra widzowie, to jest chyba najkrótszy odcinek tej serii, bo już nie chce mi się w sumie nagrywać.
Karta jest.
<laughs> um,
Nie chce mu się, nie chce mu się. Na siłę rób, a nie.
Chłopie, a na siłę zrobiłem...
To dla przyjemności zrobię.
Większość Robloxa zrobiłem na siłę. G T A też zrobiłem.
Karta się z typa wysypała.
Y, więc y, myślę, że się nie obrazicie, jak y, poza nagraniami y, za, zarobię.
Będziesz on, on będzie zbierał dwa miliony.
Y, nie wiem, ale poza nagraniami zarobię.
Nie, wiesz co, weź może po prostu zarób, ale nie kupuj.
Właśnie, nie, zarobię, ale nie, nie kupię.
Żeby nie było
Y, więc mam nadzieję, że się odcinek spodobał. Mati się zrage'ował, bo jest idiotą. Ym, <laughs> I mam nadzieję, że... że... Nie, pogubiłem się. Mam nadzieję po prostu, że spodobał ci się film, zostawisz łapkę w górę, suba z dzwonem, wbijesz do Robka, zostawisz mu suba i, i że wbijesz na Discorda, na Instagram, napiszesz komentarz i Mati wbij ponownie, co, co ty człowieku robisz i chyba do wycięty... Nie no, żartuję. Dobra, siema po prostu.